Dzień dobry, tu Quit, a to są sześćdziesięciosekundowe newsy i zaczynamy! Na początek pogadajmy o Dragon's Dogmie dwa. Na wstępie zaznaczę, że nie grałem w nowość od Capcomu, więc nie chcę wystawiać jej jednoznacznej oceny jeden na dziesięć, dwa na dziesięć. Bardziej chciałbym porównać ją do innych tytułów i skonfrontować moje wrażenia z oglądania gry, moje wrażenia z grania w jedynkę z chwałą, jaką dają jej recenzenci, czyli nagrywania osiemdziesiąt pięć na sto na Metacritic. To jest bardzo dobrą oceną. Przed ujawnieniem mikrotransakcji wydaje mi się, że ta ocena była wyższa. Ale zacznijmy od początku, jak w szkole podstawowej. Dragon's Dogma dwa to gra A R P G wydana przez Capcom. W samej grze wcielamy się w powstałego. To jest chyba najlepsze tłumaczenie. Czyli kogoś, komu smok wyciął serce i go przeklął. Powoduje to nie tylko, że żyjemy bez serca, ale też daje nam główny quest fabularny. Zabić tego smoka złodzieja i odzyskać serce. Mamy też możliwość przyzywania, dodawania do drużyny pionków, czyli N P C-ów, którzy pomagają nam w walce. Niektórzy są robieni przez innych graczy, niektórzy są robieni przez Capcom i jednego mamy własnego, którego sami sobie stworzyliśmy. Skoro wstęp mamy już za sobą, no to zacznijmy porównywać. Ekran startowy w Dragon Dogmie wygląda tak. A można to zrobić ładnie, estetycznie, nawiązać do samej gry, tak jak tutaj, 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 a nawet w pierwszym Dragon's Dogma. Jest to niby pierdoła, ale chyba ma to nas zachęcać do gry. A jak widzę coś takiego, to nie wiem, czy to włączyć, czy wyłączyć. Następnie porównajmy sobie na takim jednym długim planie grafikę i animację. Tutaj nie będę się rozwodził nad tym, tylko pokażę sceny walki. Proszę, jedna. Proszę, druga. Proszę, trzecia. I sami możecie zdecydować, co wygląda ładniej. Zaznaczam, że gra Dragon's Dogma dwa potrafi nie wytrzymywać na mocarnych pecetach. Dodatkowo wielokrotnie widziałem źle policzoną kolizję, przesuwanie się postaci zamiast chodzenia, chodzenie w powietrzu. Czy to jest gra trzysta złotych? Ostatnio gram w Final Fantasy siedem, gdzie też jest wiele postaci, którymi gramy naraz. I ekran ekwipunku wygląda tak. Ładny, czytelny, wiemy gdzie co jest. A jak to wygląda w Dragon Dogmie dwa? Ano, tak. Każda postać ma własny plecak, przedmioty się dublują, I jest to niezły syf. Oczy bolą mnie od samego patrzenia. Po takim ekwipunku każdy inny byłby lepszy. Kolejny punkt, fabuła. Na przykład ekspozycja w God of War to rozmowy, które trwają w tle i opisują świat. Ale nie w Dragon's Dogma dwa! Jak rozmawiamy z kimś, to postać blokuje się i musimy przejść przez ścianę tekstu. Tracimy ten motyw action z A R P G. Kolejnym porównaniem jest sama walka, która już była pokazana wcześniej w animacjach, ale popatrzmy jeszcze raz na Elden Ring. Jest to angażująca walka, można zrobić piękne kombosy i nie zaklikujesz przeciwnika jednym przyciskiem. Oczywiście muszę powiedzieć, że Dragon's Dogma dwa oferuje wiele możliwości, żeby ta walka wyglądała pięknie. I można też zrobić tam piękne kombosy, ale mówimy tutaj o walkę w normalnych okolicznościach, bez jakiegoś super skilla, po prostu przechodząc fabułę. Dodatkowo dla was zadanie, zobaczcie, jak działa strzelanie podstawowym zaklęciem maga w Dragon's Dogma dwa. A potem posłuchajcie sobie, jak brzmi kałach lub M P pięć w C S ie. Podobnie, <laughs> nie? Zmierzając do końca rantu, tak jak mówiłem, nie grałem w dwójkę. Natomiast to, co widziałem na streamach, gameplayach i recenzjach, pozwoliło mi zgromadzić na tyle informacji o tej grze, żebym mógł sformułować własny osąd, który jest niespodziewanie negatywny. Dodatkowym bodźcem do nagrania tej części w newsach było wypuszczenie przez Capcom ankiety, w której pojawiają się pytania do graczy, ile są w stanie zapłacić za dany dodatek do gry. No i weź miej do studia, deweloperów jakiś szacunek. Jeżeli zaraz po tym, jak dostali backlash za mikrotransakcje, kolejnym ich krokiem jest jawne zbieranie danych, które służą jeszcze większej monetyzacji tej gry, która ma problemy, która nie jest nieoszlifowanym diamentem, jak niektórzy mogliby ją nazywać z recenzentów. Wiem, że wyszedł patch, który dodaje możliwość zagrania nowej gry od początku. <laughs> Rozumiecie, że nie było tego w normalnej wersji? Tylko jeden raz można było zrobić postać? Co więcej, to jak zrobicie postać, zależy od tego, jakie macie statystyki. Czego to nigdzie nie było napisane. Więc jeżeli ktoś chciał grać memiczną postacią, nie wiem, niskim grubaskiem, to już miał przejebane. Od samego początku. Dobra. Zamykam ten wywód, bo już przekroczyłem moje sześćdziesiąt sekund na jeden temat i lecimy z innymi newsami. As We Ascend to gra, nad którą pracuje studio Box Dragon, złożone z ludzi związanych z Riot Games czy Stunlock Studios. Grę tego ostatniego omawialiśmy w poprzednich newsach, było to V-Rising. Tytuł to strategia typu roguelike, która polega na budowaniu talii. Oczywiście mówimy o grze As We Descend. Bitwy karciane rozgrywają się przeciwko potworom zagrażającym istnieniu ludzkości. W opisie gry czytamy: Roguelike builder z duszą gry strategicznej. Rekrutuj, ulepszaj i rozmieszczaj swoje siły w taktycznych bitwach przeciwko skorumpowanym stworzeniom. Podejmij trudne decyzje w ostatnim mieście ludzkości, aby zwiększyć twoje szanse. Czy uda ci się przerwać cykl niekończącego upadku? Gatunek deck builderów jest jednym z moich ulubionych.
Ogólnie cokolwiek związane z kartami jest dla mnie bardzo interesujące, więc będę chciał to ograć. A co wy o tym myślicie? NCsoft podczas walnego zgromadzenia akcjonariuszy zdradził, że pracują obecnie nad Guild Wars trzy. Guild Wars trzy jest obecnie w etapie przeglądu projektu i rozpoczęcie faktycznej produkcji no, jeszcze nie ruszyło. Tworzenie takiej gry może zająć lata, więc nie sądzę, żebyśmy cokolwiek o niej przez następne dwa lata usłyszeli. No może jakiś teaser lub trailer na jakimś E trzy czy podobnej imprezie. Jednak takie potwierdzenie to miła informacja dla fanów Guild Wars, bo wiedzą, że mogą na, na coś czekać. Społeczność Gothica pracuje nad wersją Gothic jeden na Unreal Engine cztery, równolegle do projektu zleconego przez wydawcę T H Q Nordic firmie Alchemia Interactive, który w tym momencie już ma parę filmików na internecie. Twórcy ze społeczności właśnie wydali wersję alfa swojego remasteru. Aktualnie napotykamy sporo błędów i niedociągnięć, ale przeniesiono wiele mechanik z pierwowzoru i dodano kilka nowych. Animacje zostały znacząco poprawione, jednak wersja to dalej jest alfa, więc jeszcze przed twórcami wiele pracy, aby ich remaster był grywalny. Studio Donkey Crew szykuje projekt w średniowiecznych realiach o nazwie Bellwright. To połączenie survivalu i city buildera, które na początku wyjdzie tylko na P C. Zadaniem graczy będzie powolne werbowanie kolejnych członków armii, którzy nie tylko pomogą w walce, ale również będą posiadali umiejętności niezbędne do rozwoju osady. Głównym celem jest natomiast wyzwalanie ziemi, pomaganie jej mieszkańcom i prowadzenie buntu przeciwko władzy. Tylko w tym roku otrzymaliśmy takie tytuły survivalowe jak Palworld, Enshrouded czy Nightingale, a na horyzoncie mamy też coś podobnego, Frostpunk dwa. Ciekawe, jak w tym uplasuje się Bellwright. Jak sądzicie? Będziecie grać? Niedawno rozmawialiśmy o nowym projekcie od Denuvo chroniącym dane przed wyciekiem, a teraz mamy informację o wycofaniu się samego Denuvo z The Callisto Protocol. Oficjalnie ostatnia duża aktualizacja do gry stworzonej przez Striking Distance ukazała się osiemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, kiedy do gry dodano tryb rozczłonkowania przeciwników na kawałki i możliwość pomijania cutscenek. Jednak produkcja była dużym obciążeniem dla pecetów z uwagi na spieprzoną optymalizację. No i pewnie Denuvo. Teraz twórcy, chcąc poprawić jakość, przeprowadzili badania i usunęli w ich trakcie Denuvo. I czy był wzrost w klatkarzu? Nawet o dwadzieścia dwa procent. Gracze nie są dobrze nastawieni do Denuvo, o czym już wcześniej mówiłem, właśnie z powodu ingerencji w jakość produkcji i dlatego często bojkotują gry z tym oprogramowaniem. Tutaj ta sytuacja wystąpiła troszkę inaczej, bo to sam wydawca i deweloper usunął Denuvo ze swojej gry. To może dać jej nowe życie. Zagracie bez Denuvo w The Callisto Protocol? Napiszcie w komentarzu.
Premiera Dragon's Dogma dwa wzbudziła szeroką dyskusję, mój rant wcześniej, między innymi z powodu obecności wielu mikropłatności. Yo. Wiele wskazuje jednak na to, że nie będą to jedyne opcje do wydania dodatkowych pieniędzy w tej grze. Capcom planuje także różnorodne dodatki, w tym jeden już znamy jako Dragon's Dogma dwa The Dragon Princess. Mówiłem o tym, kiedy wyciekło zdjęcie w prezentacji Capcomu. Firma wypuściła ankietę dla graczy, pytano o potencjalne ceny D L C, a przygotowane opcje mieściły się w przedziale od dziesięciu do ponad pięćdziesięciu dolarów. To sugeruje, że Capcom chce sprzedawać coś więcej niż tylko dodatkowe przedmioty. I rozważane są rozszerzenia fabularne, w tym wielkie i drogie pokroju Monster Hunter World Iceborne czy Monster Hunter Rise Sunbreak. Firma dalej idzie w maksymalizację zysków kosztem graczy. Niestety jedyne, co możemy robić z takimi rzeczami, to nagłaśniać poziom spierdolenia tego, bardzo wysoki, i nie kupować gry w przedsprzedaży, <laughs> nawet po normalnej cenie. Więc jeśli jesteś fanem serii Monster Hunter, to poczekaj na promocję. Jak chcesz już kupić, to kup to po nie cenie rynkowej. Nie pozwalajmy na takie praktyki i piętnujmy je. Mnie osobiście Dragon's Dogma odrzuca, co już było słychać wcześniej w moim rancie. I nie jestem w stanie powiedzieć o niej nic pozytywnego. C D Projekt podsumował wyniki finansowe za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Na konferencji podano, że dwa tysiące dwudziesty trzeci rok był drugim najlepszym w historii grupy. Przychody i zysk netto były napędzane przez mocną sprzedaż Cyberpunka dwadzieścia siedemdziesiąt siedem, który doczekał się gru-, gruntownej aktualizacji dwa kropka zero, który jest jednym z najbardziej docenionych upgrade'ów przez graczy, a także dodatku Widmo Wolności. Szkoda tylko, że tak długo gracze musieli czekać, aby uzyskać pełny i bardzo dobry produkt. Obecnie najbardziej zaawansowaną produkcją studia jest Polaris, czyli pierwsza gra z nowej trylogii wiedźmińskiej, nad którą pracuje już ponad czterysta osób. Znajduje się ona w fazie preprodukcyjnej, ale w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku ma, według planu polskiego producenta, wejść w fazę produkcyjną. To na tyle dzisiaj. Jeżeli dotrwaliście do końca, to zostawcie suba i zostawcie lajka. Załatwcie wszystkie sprawy social mediowe. Dziękuję moim nowym subskrybującym, dziękuję moim starym subskrybującym. Linki do artykułów znajdziecie w opisie filmu. A my widzimy się w kolejnym odcinku i elo! A, jeszcze po, przed, przed tym elo. Jeżeli podoba się taki rant jak wyżej, to napiszcie, że się podoba, to wtedy zrobię nowy. No, elo!